Tak, nadszedł ten moment. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku szukania klejnotów, czy tam kamieni. Dzisiaj będziemy kupować dom, ponieważ w tym domu jest nasz klejnot. Siemano, chciałbym kupić dom.
Masz jakąś... Wspaniale! Właśnie mamy wolny dom.
<clears throat>
Wspaniale. Oto klucz do twojego nowego domu.
O, świetnie.
Ktoś o tak niezłomnym sercu jak ty jest tu zawsze.
Klucz do posiadłości Dumna Wieżyca. Dokładnie. To jest nasz nowy dom. A my musimy teraz znaleźć jego położenie, bo nie mam zielonego pojęcia, gdzie on jest. Wiem chyba mniej więcej, jak wygląda. To wygląda dokładnie jak to. To nie to. To też nie to. To też nie to.
Słyszałem o tobie i twoich słodkich słowach.
Słyszałeś o mnie i moich słodkich słowach? Dumna Wieżyca. To jest ten dom. Tak wygląda nasz nowy dom. Wchodzimy. Po wejściu widzimy, że ten dom jest tak niezadbany, jak się tylko da. Ale podobnież gdzieś w tym domu jest najcenniejszy przedmiot, jaki może mieć ten dom. Oczywiście mnie. Myśleliście inaczej? Ja też. Okej, już bez głupot. Szukamy tego. Gdzie ten klejnot? O, miks regeneracji, PogChamp. O, jest. Tak więc na samej górze macie w swojej sypialni... O, safe. Uuu.
To jedno. Jakie tu są rzeczy w ogóle na początek? We własnym domu? Takie rzeczy. Tak więc widzicie, tutaj jest nasz klejnocik. Bierzemy go. Jest już 12 na 24. Już mamy połowę. Połowa za nami. Świetnie. <clears throat> Świetnie, świetnie, świetnie. Dlatego ja was żegnam w nowym domu. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach szukania klejnotów i nie tylko szukania klejnotów, bo ostatni odcinek był
Pnącza myśli mogą błądzić poza ten świat, lecz równocześnie są one spoiwem naszej rzeczywistości.
o tym, jak w ogóle mieć możliwość kupienia domu, ale no, wiecie, o co chodzi, dlatego ja nie przedłużam i dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę i elo.